Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Need for Speed Most Wanted. No i tym razem będziemy przechodzili wyścigi, które są nam potrzebne, żeby zmierzyć się z Easy, więc zaczynamy. Lecimy oczywiście po kolei na początku tor. No i będziemy testowali Suprę. No, no, ja już sobie trochę tą Suprę przetestowałem wcześniej. No i tak szczerze mówiąc, to tą Suprą dość trudno robić perfect start, więc no... Tutaj już takich ładnych startów nie będzie. Ale zobaczymy, może się czasem przyzwyczaję do tego auta. Jeśli chodzi o robienie perfect startów i będzie dobrze. Okej, na razie póki co i tak prowadzę, więc jest okej, jak najbardziej. Na razie póki co są daleko z tyłu. Zero, może niedaleko, ale mam taką wystarczającą odległość. Chociaż no kurde, kurde, jedno tylko podgania, chociaż dobra, zaliczył wpadkę na szczęście. Jest to dobrze. To bardzo dobrze, na razie póki co jest okej. Dwa okrążenia tylko. No to jeśli tak będzie ogólnie dalej wyglądać sytuacja, no to bez problemu ten wyścig wygram. Okej, no to to naprawdę Supra daje radę. No ale tego się właśnie spodziewałem, no jak ten Lexus Taza nie był najlepszy, tak naprawdę Supra jest dobrym autem. Nie wiem, jak będzie z tą Mazdą od Easy, no ale chyba też powinna być dobra. Zresztą oczywiście to auto przetestuję, zobaczę, jak się nim będzie jeździć. Proszę bardzo, jak daleko są z tyłu. Nie bardzo dobrze. O to chodzi. Aj! Dobra, teraz mogą nadgonić, ale chyba i tak nie mamy szans, myślę. Zostawiłem ich na wystarczającą dużą odległość.
Proszę bardzo. I tak to się robi. No i myślę, że teraz tym autem będzie naprawdę bardzo dobrze szło. Tutaj bez problemu mi się udało ten wyścig wygrać. Zostawiłem ich daleko z tyłu. Więc proszę bardzo, lecimy teraz z próbą czasową. A na wyścig po prostu bardzo dobrze, zobaczymy, jak będzie tutaj. No dobra, to dlaczego do tej pory nie pojawiły się żadne kolejne odcinki z Need for Speed The Runa, jeśli chodzi o te wyzwania, które miałem robić? No, jeśli mam być sery, to szczerze mówiąc, na chwilę obecną mi się jednak nie chce tego robić, więc na razie ta seria zostaje zawieszona na jakiś czas, ale myślę, że i tak czas wrócę do The Runa, do tych wyzwań. Ale na razie póki co wolałbym się skupić na Most Wantedzie, jeśli chodzi o Need for Speedy. No i to, to są inne gry, które nagrywam, wiadomo, jest Life is Strange, którego w sumie też dawno nie było, więc Life is Strange się w końcu niebawem pojawi, jest Walking Dead, oczywiście sezon drugi jest Call of Duty. No i kurde, już na głowie mam kolejną serię. Teraz na głowie, no myślę o rozpoczęciu kolejnej serii. A mianowicie Batman Arkham Origins, tak? Batman Arkham Origins. Od jakiegoś czasu mam go zainstalowanego i tak myślę, żeby właśnie tego Batmana też nie zrobić serii na YouTubie. I właśnie też, żeby tak nie zrobić właśnie maratonu z Batmana, jeśli chodzi o serię Arkham. No może Origins byłby pierwszy, ponieważ on chronologicznie jest pierwszym Batmanem. I tak myślę, że no Arkham Origins działa mi bez problemu. To znaczy, że no w ogóle im nie laguje ta gra. Więc tym bardziej bez problemu będzie działał Asylum i City. No jedyny problem może być z, z Knightem. Z Arkham Knightem i właśnie, no jakbym miał robić maraton, maraton z Batmana, to myślę, że tak, na pewno będzie Origins, na pewno będzie Asylum, na pewno będzie Arkham City.
We've got multiple complaints about a reckless driver who was last seen
Tylko właśnie może być problem z Arkham Knightem. I ta seria nie jest zagwarantowana.
vehicle. Uh, stand by for description.
Tak samo już wiem, że na pewno nie będę nagrywał Life is Strange dwa, bo zainstalowałem do gry i działało mi strasznie. Nawet lagowało mi menu główne, więc no... Akurat Life is Strange dwa nie będzie niestety. Na tym ubolewam, ale... No to wszystkiego nie nagram. A i oczywiście goni mnie policja, no i będzie trzeba ich zgubić jak najbardziej. No ale naprawdę, muszę powiedzieć, jeśli chodzi o czas, to bardzo dobrze idzie teraz na chwilę obecną, tą Suprą. Okej. Dobra, co ja dam radę ich zgubić? No, zakazi już na starcie zaliczyć jeden kamień milowy.
Units heading out to the pursuit, call be advised suspect was last reported heading southbound over Seagate Bridge. Call is still code six, switch over to T A C two for quadrant setup. Members are advised to reference their screens for G P S positions.
Proszę bardzo, bez problemu się udało ich zgubić na szczęście.
No właśnie po to mam te dwa auta, tak? Żeby właśnie Supra była na takie szybkie pościgi, jak będzie trzeba ich szybko zgubić. Dobra, Razor, spierdalaj! Nie mam zamiaru ciebie szukać. A Golf z kolei będzie na takie długie pościgi z policją. No okej, teraz kolejna próba czasowa. Lecimy. Kurde, no chujowy start. Ale oby to się udało zaraz nadrobić. Kurde, miło by było, gdyby w końcu w tle zaczął lecieć soundtrack Bullet for My Valentine, no. Bo strasznie lubię tę piosenkę i chciałbym, żeby wreszcie zaczęła lecieć w jakimś wyścigu. Na razie póki co leci soundtrack Roniego, czyli trzeciego typa z listy. Roni ma bardzo fajnego Astona i na pewno będę chciał to auto mieć. I sam Roni, kurde, będzie tak kozakowy, jaki to on trudny nie jest, a co mówić, jak się ostatnio z nim ścigałem, to bez problemu go pokonałem, więc no. Roni to jest pizda. Naprawdę gorsze będą wyścigi, które on tam ma, niż e, same wyścigi z nim. Okej, nawet tutaj nie musiałem używać bullet time'a. No naprawdę, teraz mi idą te wyścigi. Widać postęp. I proszę bardzo, zwycięstwo. No i o to chodzi. Lecimy dalej. Próba prędkości, no to może być najgorszy wyścig razem z Dragiem. No jeszcze daję jedno sprint na maksymalnym poziomie poszukiwań. To co na, na maksymalnym ryzyku patrolu. No tu już może i pójść gorzej akurat. Bo na to, że też start nie był najlepszy. Ja też, też jakoś specjalnie, no super dobry, jeśli chodzi o próbę prędkości, nie jestem. Okej, ale na razie póki co drugie miejsce, więc nie jest tak źle.
Tak czy siak, dragi są najgorsze. Próba prędkości to jest jako tako, ale dragi to jest dramat. Dobra, jest kolejny fotoradar, no tutaj by się przydało sporo prędkości osiągnąć. Okej. No ale ten cały Zeppelin też nieźle ciśnie. Czy gorsza? Jest bardzo blisko mnie. No nie. Ajaj. No tutaj będzie słabo naprawdę. Kurde, już od razu trzecie miejsce. Tragedia. Jezus, myślałem, że to jest fuck. Tego gość, który jest na drugie miejsce, myślałem, że on fuck się nazywa, a to jest flik jakiś. No, może tu już powinno być lepiej, no ale tak czy siak mnie pewnie, no właśnie, wyprzedzą. Jeden z drugim. Ajaj. Kurde! Kurde, przegram to, no. Ajaj, no. Fucking hell. Dobra, będzie cały wyścig powtarzać. No kurde, skubana Supra nie pozwala mi osiągnąć perfect startu. No teraz z kolei Taco będzie problematyczne. Dobra, tutaj naprawdę trzeba się rozpędzić dobrze. No teraz z kolei Taco naprawdę będzie tutaj problematyczne. Kurwa.
No proszę, ale jest na pierwszy, tylko... Dobra, jednak udało mi się ich wyprzedzić. A ja, to jest tylko jeden kilometr różnicy. Jest warto, teraz naprawdę muszę się postarać. Będzie po mnie. Okej, sześć kilometrów różnicy, to już jakiś postęp przynajmniej jest. Dobra. Okej, chyba już teraz powinienem wygrać. Okej, wyprzedzili mnie. Ajajaj! No nie, dogoni mnie. Aj! Dobra, udało się na szczęście wygrać. Uff.
Hey, I heard you were rolling the streets. If Rockport is anything like this, you're gonna have a lot of worked rides to take out. I hear Razor's been rattling a lot of people out there. I wouldn't worry about it, though. He's just trying to throw you off your game. Stay on target. He'll...
Okej, czyli co, rozumiem, że Razor...
I gotta hook up some numbers on you. See you later.
Razor... Się kuma z jakimiś ludźmi, żeby się nie pozbyć, tak? To mu coś nie idzie. Dobra, wyścigi już mamy do niej zrobione, ale oczywiście zrobię wszystko, co to jest do zrobienia. Teraz najgorsza część tego odcinka. Jebany kurwa drag.
Drag's all about hitting the perfect shift. When the shift arrow turns green, that's the sweet spot. You're gonna reach high speeds in drag races, so don't try and steer the car. Just tap in the direction you wanna go, and your car will automatically change lanes. Time your nitrous burst well to get the jump on the other racers. When you have the lead, try to watch the racers behind you, and if possible, run interference by blocking their lane.
Oj, to będę powtarzał. Okej. No to jestem zaskoczony. Za pierwszy raz się udało. Na całe szczęście dla mnie.
Okej, myślałem, że będzie o wiele gorzej. No ale na całe szczęście miałem bardzo dużo szczęścia. I udało mi się za pierwszy raz tego draga przejść. Kurde, jeśli mamy serio, to myślę o tym, czy czasem nie nagrać nawet więcej jeszcze Need for Speedów, bo ja muszę tak sobie powiedzieć, że Need for Speed to strasznie mało ważą. Hotburcik tak zajmował się jeden giga. Do tego jeszcze miałem zainstalowanego, no ale będę go znowu instalował na pewno, gdy już będę oficjalnie rozpoczynał serię z tej gry. Nawet tak kurde Most Wanted z dwa tysiące dwunastego roku nie zajmuje dużo miejsca, bo tam chyba gdzieś trzynaście giga, jak The Run. Też sprawdzałem Shift, on chyba gdzieś dziewięć giga zajmuje. Rivals gdzieś koło tego, ja tak myślę, że nawet więcej y, serii z Need for Speeda nie ogarnąć. No bo okej, no. Bo nie będę nagrywał akurat Most Wanteda z dwa tysiące dwunastego roku, bo jednak ta gra mnie totalnie przekonuje, ale kurde, może Shifta bym nagrał? Rivasa? Jeszcze. Może nawet tego Pro Streeta? Okej, będę jeszcze nad tym myślał. Może się na to zdecyduję, a może nie. Dobra. Ale proszę bardzo, znowu ich daleko z tyłu zostawiłem, no powiem tak, no. Jak na próbach prędkości i jak na dragach Supra można faktycznie mieć problemy. Tak jeśli chodzi o sprinty, jeśli chodzi o tory, eliminację, to Supra jest niepokonana. Okej, jest ten sprint, no tutaj będzie na pewno spotkanie z policją, myślę. Raczej. Ale myślę, że to nie będzie jakiś wielki problem. Po prostu bardzo już pierwsze miejsce, już ich powoli zostawiam z tyłu. No bo i tak, jeśli chodzi o sprinty, to Supra jest niepokonana. Jedynie na próbie prędkości były problemy. Nawet na jebanym dragu mi się udał za pierwszym razem ten drag przejść.
Nie, ale powiem tylko szczerze, kolejne drogi tak będą jeszcze gorsze. No i po prostu miałem szczęście. A od kolejnego dragu już myślę oficjalnie rozpocząć się taki oficjalny koszmar. No dobra, cały czas ten gość się dość blisko mnie trzyma. I to mnie akurat niepokoi, weź wypierdalaj, co? Bądź jak e, twoi koledzy, zostań gdzieś daleko z tyłu, tak samo jak oni. A nie tutaj mnie całujesz po dupie. To nie jest miłe. No kurde, odkleić się nie może. Skubaniec jeden. No i przez niego mnie teraz nadgonili.
Channel two, we just received nine one one call about vehicles racing.
No tak, oczywiście, pod koniec wyścigu się policja musi wpierdolić, bo czemu by nie?
Uh, they were last heading southbound over Seagate Bridge. Can I get someone to start up that way, please?
Weź wypierdalaj z tym Audi.
Got any more details on that?
Suspect's driving a blue Supra.
I'll check it out. I'm ten six.
Chyba niebiesko-biała Supra, panowie. Nie tylko niebieska. Dobra, ale chyba jednak mnie tutaj policja nie dorwie na szczęście. No, na szczęście nie. No i proszę bardzo, udało się wygrać. Były małe problemy, ale jednak się za pierwszym razem udało wygrać wyścig, no i o to chodzi. Dobra, zapis, zapisałem grę. Za co? Ja sobie robicie? To jednak tak poziom pościgu czasem spada, nawet jeśli ja tego auta nie, nie przemaluję, naprawdę? No dobra, trudno, i tak będę tym golfem jeździł, bo przynajmniej jest jedna kreska pierwszego poziomu poszukiwań. Ale z policją będziemy się ścigać w następnym odcinku, na chwilę obecną to będzie tyle, na razie.